Europejskie Dni Dziedzictwa w wydaniu lokalnym to oczywiście próba integrowania społeczności lokalnej wokół idei ochrony dziedzictwa kulturowego. Jesteśmy właśnie w Nowym Dworze Mazowieckim, starym mazowieckim miastem, które prawa miejskie otrzymało ponad sześćset lat temu. Chciałbym Państwu opowiedzieć o kilku ważnych, zaczynając od najnowszego wpisu do rejestru zabytków województwa mazowieckiego, wpisu, który został zrealizowany w stosunku do obiektu kamienicy czynszowej modernistycznej z dwudziestolecia międzywojennego, leżącej w samym śródmieściu Nowego Dworu Mazowieckiego.
Znajdujemy się w nowej, rozbudowanej i wyremontowanej siedzibie Miejskiej Powiatowej Biblioteki Publicznej w Nowym Dworze Mazowieckim. Siedziba biblioteki znajduje się i w nowym budynku, i w budynku zabytkowym wpisanym do rejestru zabytków w dwa tysiące siedemnastym roku. Dzięki zewnętrznym środkom pochodzącym z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz funduszom unijnym, przy bardzo dużym wsparciu funduszy samorządowych udało się przywrócić blask i świetność budynku zabytkowego z zabytkowej części naszej biblioteki.
Stoimy przed kamienicą czynszową doktora Władysława Nawaduńskiego, zaprojektowaną przez Borysa von Zinserlinga. Jest to kamienica modernistyczna, która nie ustępuje równie znakomitym obiektom modernistycznym w Warszawie, na przykład na Mokotowie. Jest to obiekt szczególnie ważny dla społeczności lokalnej, gdyż doktor Nawaduński był znanym lekarzem i założycielem szpitala w Nowym Dworze Mazowieckim i pierwszym jego dyrektorem. Obiekt zabytkowy Kamienica Czynszowa powstał w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego i początkowo znalazła tutaj swoją siedzibę poczta. Obecnie w budynku mieści się biblioteka. Potrzeby współczesne wymagały jej rozbudowy. Powstała nowa realizacja zakończona w dwa tysiące dziewiętnastym roku, która umożliwiła doskonałe, harmonijne połączenie obu części zabytkowego budynku oraz nowej architektury. Nowy dwór po rozbiorach znalazł się w cieniu twierdzy Modlin. Car zabronił budowy budynków murowanych i stąd w Nowym Dworze dominowała głównie zabudowa drewniana. Stoimy właśnie przed jednym z takich budynków drewnianych, najładniejszych w Nowym Dworze Mazowieckim. Willa powstała w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku i jest w stylu tak zwanego Świdermajer, w stylu tak zwanym otwockim. Jest to piękny przykład architektury drewnianej. Obecnie nowy właściciel myśli nad rewitalizacją tego budynku i efekty tych prac chcemy również Państwu pokazać.
Jesteśmy w twierdzy Modlin. Twierdza Modlin to najważniejsza część Nowego Dworu Mazowieckiego, a przynajmniej część, która, z której Nowy Dwór jest najbardziej znany. Twierdza Modlin powstała na początku dziewiętnastego wieku w okresie napoleońskim i Księstwa Warszawskiego. Rozbudowana głównie przez Rosjan, ale swój udział także mieli Polacy już po, w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Aktualnie znajdujemy się na Wieży Czerwonej. Z niej rozciąga się najpiękniejszy widok na twierdzę i ujście Narwi do Wisły. W twierdzy Modlin jest bardzo wiele różnych interesujących obiektów, ale dzisiaj spróbujemy zapoznać się z, z jednym obiektem. Prochownią. Prochownią, która powstała także w okresie napoleońskim, przebudowana w dziewiętnastym wieku przez Rosjan. W okresie dwudziestolecia międzywojennego była siedzibą dowództwa obrony twierdzy Modlin. Stoimy przed prochownią numer sto dziewięćdziesiąt siedem w twierdzy Modlin. To jeden z tych szczególnie ważnych obiektów twierdzy, które są związane z polskim dziedzictwem, z historią polskiej wojskowości. To z tego obiektu we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku generał Wiktor Thome dowodził całą obroną twierdzy.
Znajdujemy się wewnątrz prochowni, w której powstaje multimedialna ekspozycja Centrum Edukacji Historycznej. Jest to arena prawdziwych wydarzeń tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ponieważ właśnie w tym miejscu znajdowało się stanowisko dowodzenia obroną Modlina. Z tego miejsca generał Thome wydawał rozkazy swoim żołnierzom. Pragniemy odwiedzającym przybliżyć tą historię oraz zachęcić ich do odwiedzenia twierdzy Modlin.